Hejka, witam was kochani, tutaj sim artur. Dodatek licealne lata zachwycił chyba każdego z nas. No okej, jest kilka niedociągnięć, ale nie mają znacząco wpływu na ocenę i mogę śmiało powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych dodatków do The Sims cztery. Wraz z nim dochodzi nam wiele funkcji. Aplikacja TRENDI, sklep czajmode, chodzenie do szkoły, bal maturalny, park rozrywki i dużo więcej. Dziś skupimy się na dwóch pierwszych i wyjaśnię wam, czym jest aplikacja TRENDI oraz sklep czajmode i jak się tym wszystkim posługiwać. Zapraszam do oglądania całego filmu, a dowiesz się o specjalnym sposobie, który może zmienić życie nastolatka. Każdy sim w The Sims cztery posiada własnego smartfona, na którym dzięki dodatkowi licealne lata może zostać zainstalowana aplikacja TRENDI. Możesz w niej przeczytać podstawowe informacje na ten temat oraz zamieścić stylizację. Jak to zrobić? W tym celu wybierzemy się do second handu o nazwie czajmode. Na miejscu zawsze jest właścicielka, z którą możesz porozmawiać o najnowszych trendach, jakie rządzą w modzie. Specjalne wieszaki są pełne różnorodnych ubrań. Przeszukując je, możesz stworzyć własną oryginalną stylizację. Pojawi ci się panel podobny do trybu Stwórz Sima. Najpierw wybierz nazwę stylizacji. Jest dostępnych kilka ciekawych nazw, ale jeśli chcesz, to wpisz własny styl. Następnie stwórz własny zestaw ubrań z rzeczy, które dzisiaj są dostępne. Uwaga, masz do dyspozycji ograniczoną ilość ubrań, ale w niższych cenach. Codziennie jest wymiana całego towaru, więc jutro znajdziesz tu zupełnie inne ciuchy. Czasem pojawią się wyjątkowe perełki, których do tej pory nie widziałeś. Jeśli twój sim to kupi, to od tego momentu pojawi się i będzie dostępne dla wszystkich w trybie Stwórz Sima. Gdy stylizacja będzie już gotowa, to na dole pojawi ci się całkowity koszt twoich zakupów. Co przydatne, za jednym razem możesz stworzyć kilka stylizacji. Od razu po zakupie pojawi się w wyposażeniu Sima. Możesz ją po prostu założyć lub sprzedać, by zarobić. Jeśli chcesz sprzedać, to kliknij i wpisz cenę, jaką chcesz za to dostać. Pamiętaj tylko, że im wyższą cenę wpiszesz, tym mniej będzie zainteresowanych. Ale jak inni znajdą moją ofertę? W tym celu trzeba być obserwowanym przez innych na TRENDI. Żeby mieć większe szanse na sprzedaż, zakładaj ten strój, gdy chodzisz po mieście i promuj w aplikacji. Proste, ale wymaga cierpliwości. Im więcej obserwujących, tym bardziej możliwe, że to właśnie twoja stylizacja się sprzeda. A ile już teraz ich zebrałeś? Sprawdzisz, klikając w aplikacji. Oczywiście, skoro inni widzą twoją ofertę, to ty też możesz widzieć innych. Wejdź w aplikację TRENDI w telefonie i kliknij Przeglądaj TRENDI. Pokaże ci się okno sklepu i masz tu całą listę stylizacji na sprzedaż. Ich nazwy, kto sprzedaje, jaki to jest trend i cena. Ogromnym minusem jest to, że nie możesz zobaczyć, jak one wyglądają, zanim ich nie kupisz. Nie rozumiem, dlaczego twórcy nie zadbali o ten ważny szczegół. Może po to, żebyśmy otwierali się na nowości i nie zamykali w swoich stylach, które lubimy. Może. A co do zarobku, robiąc to regularnie, można z tego mieć niezłe kieszonkowe. Wystarczy trochę się postarać. Przedsiębiorczość od najmłodszych lat. A czy zastanawialiście się kiedyś, czy byłby ktoś w stanie zapłacić wam pięć tysięcy za waszą stylizację? Hmm, sami sprawdźcie.
Podsumowując, aplikacja TRENDI i sklep czajmode są nierozerwalnie ze sobą związane, jeśli chcemy w pełni korzystać ze wszystkich możliwości. Najpierw szukamy ciekawych ubrań, potem łączymy i promujemy je, a na koniec liczymy zyski ze swoich sprzedaży. No i oczywiście zawsze jesteśmy na czasie i sami wyglądamy świetnie. Mam nadzieję, że pomogłem Ci tym poradnikiem zapoznać się z działaniem tego bardzo ciekawego i ekologicznego systemu sprzedaży ubrań. Nie zapomnij wbić mi łapkę w górę i zasubskrybować. Zapraszam na pozostałe filmy z poradnikami oraz nowościami ze świata Simów. Dajcie mi znać, na jaki temat chcielibyście zobaczyć mój kolejny poradnik. Na dziś Wam dziękuję i zapraszam na kolejny film. Trzymajcie się i do następnego.